Witajcie w kolejnym odcinku na tym kanale. Jak widzicie, mamy wejście w transakcję. Trochę inaczej sobie to wyobrażałem, żeby wyglądało wejście. Już w tym miejscu chciałem zobaczyć reakcję i jak widać, była ona, lecz jakby walnąć sobie fib od tego miejsca, zabrakło dosłownie trochę i byśmy zawitali do tego małego fair value gap. Patrząc sobie na cały zakres ruchu, mamy przebicie na jednominutowym interwale. Jeszcze będę zerkał sobie tutaj na monitor. Mamy nawet chyba w tym samym miejscu 5-minutowe przełamanie struktury. Już sobie od razu przeskoczymy na 5-minutowy. Jak widzicie, w tym miejscu mamy przełamanie struktury na 5-minutówce. Przechodząc sobie do samego wejścia, mamy displacement w górę, następnie mamy opad do okolic 50%, ten mały fair value gap tu, czy może opaść do tego, bądź nawet tego fair value gap? Oczywiście, że tak. Czy może cena dojść do stop lossa w dosłownie 2 minuty? Oczywiście, że tak. I mam troszkę przedłużony stop loss, jak widzicie, bo miałbym ustawiony tutaj, lecz ustawiłem na końcu 4-godzinnego fair value gap, ponieważ może jeszcze zgarnąć ten low, bądź bardzo mocno się zbliżyć, wywalić dosyć mocny knot i nie złapie mnie spread, także zabezpieczenie dla mnie. Jeżeli chodzi o take profit, no to 1 do 2. Nie wiem, czy dobrze ustawiłem na MetaTraderze, ale zaraz jeszcze zobaczę. Zamykam 80% na 2 do 1, a następnie pcham resztę do przodu. Jak widzicie, mamy pozycję odpaloną. Nie wiem, czy będzie widać. No i aktualnie znajdujemy się praktycznie przy 0. No i czekamy, co się wydarzy. Jeżeli nie dotknie break-even ani stop lossa, nic nie ruszamy, tu mamy rączki. Czekamy na to, co się wydarzy. Już sobie ustawię na 1 do 1, żeby wiedzieć, gdzie ustawić break-even. Także zobaczymy. Wrzucę Wam aktualizację, jak będziemy wszystko wiedzieć. Mamy aktualizację transakcji. Jak widzicie, niestety przegrana. Zastanawiam się ostatnio, skąd tak duży losing streak. Patrząc może źle określany bias za praktycznie każdym razem. Bo patrząc na większy obraz, mamy 4-godzinny fair value gap, od którego zobaczyliśmy reakcję. Mieliśmy minutowe i 5-minutowe przełamanie struktury. A jak widać, cena i tak zmierza niżej. Być może nie zauważyliśmy tego, że cena chce dokonać jeszcze większej fazy retracement i zawita do daily fair value gap.
Albo może być tak, że to jest miejsce na reversal i w tym miejscu zobaczymy już kontynuację trendu spadkowego, jaki zaczął się już od 17 sierpnia 2025. I jesteśmy na MetaTraderze, jak widzicie buy, nie wiem, czy kamerka nie będzie zasłaniać, ale mamy buy, 0,83 volume, miejsce wejścia, stop loss, take profit, godzina i strata 1,06%. Pewno co można było zrobić lepiej, to nie być skupionym aż tak bardzo na jednym bias, bo jak widać na daily, mimo że nie przełamaliśmy struktury, jest nawet tu napisane, że nie przełamaliśmy struktury na daily, to mieliśmy świece wzrostowe, na 4-godzinnym interwale mamy trend wzrostowy po przebiciu tego high w tym miejscu. Na godzinówce co prawda mieliśmy już trend spadkowy, ale mieliśmy za sobą 4-godzinny fair value gap. Zatem lepiej może skupiać się na obu stronach i korzystać z tego, co przynosi nam rynek. Bo zerkając sobie o 8:30 mieliśmy utworzenie tego low i może by było to zbyt oczywiste, żeby wchodzić tu w longa, ale jak widać, daliśmy się złapać, że zostanie on zgarnięty. Mamy jeszcze jedno sell side liquidity pod 4-godzinnym fair value gap i zauważyłem ostatnio z bazy danych około miesiąca dosyć dokładnie rozpisane, że jeżeli mamy high prior to 8:30, czyli mamy szczyt przed 8:30 rozpoczęcie sesji, to zazwyczaj jeżeli zgarniamy dół, czyli byłby to w zasadzie ten, bo nie ma żadnego innego low, chyba że w tym miejscu, lecz jest on od razu zgarnięty chwilę po, więc zapewne można by było obstawić ten low. I mamy zakres cenowy. Jeżeli zgarniamy dół tego zakresu cenowego, dzień zakończy się bearish. Jeżeli szczyt, to dzień zakończy się bullish. Dzieje się tak zazwyczaj w 70-80% przypadków. Na razie jeszcze to testuję na, że tak powiem, na live, jak to się prezentuje. Jak będę wiedział więcej, to dam Wam więcej informacji. Póki co losing streak, mamy minus 7 na koncie fundowanym.
I od tego momentu już będę zmniejszał ryzyko na 0,5%, żeby nie wykruszyć, ale też żeby wróciła pewność siebie. Co do analizy, każda transakcja jest niezależna od poprzedniej, także to, że przegraliśmy 4 czy 5 transakcji wcześniej, nie oznacza, że przegramy kolejną. I z takim też nastawieniem wszedłem dzisiaj na rynek, że nieważne, że były przegrane kilka transakcji pod rząd, ta nie musi być wcale kolejną przegraną. Jak widać, zdarzyło się, przeanalizuję to dokładnie po zakończeniu materiału. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy materiał. Życzę Wam wielu udanych transakcji oraz wielu wyciągniętych lekcji. Trzymajcie się.